Za oknem mamy lato, w telewizji mecze polskich drużyn, tylko jedno się nie zgadza. Pora roku, bo mamy wiosnę, kwiecień, a tutaj polskie drużyny w ćwierćfinale Ligi Konferencji Europy. Ba! Jako jedna z pięciu lig Polska ma dwa zespoły na tym etapie wciąż jeszcze, bo przypomnijmy, Niemcy już odpadły.
No, to prawda. Mamy nadzieję, że polskie zespoły do nich nie dołączą, ale dmuchamy na zimne.
Chociaż jeden.
Tak, chociaż jeden.
Tak.
Zapraszamy oczywiście na analizę obu spotkań naszych polskich zespołów, czyli oczywiście mecz Jagiellonii Białystok u siebie z Betisem Sevilla oraz Legią Warszawa z Chelsea. Ten mecz oczywiście w Londynie na Stamford Bridge. Tylko wszystko na kanale Bramkostrzelni.
Choć rewanżowe mecze ćwierćfinału Ligi Konferencji zaplanowano na czwartek, to hymny tych rozgrywek mogliśmy już w tym tygodniu usłyszeć.
Tak, to prawda, słyszałem o tym. Na meczu oczywiście Paris Saint-Germain z Aston Villa. Mecz był oczywiście na stadionie w Birmingham na Villa Park. No, widocznie UEFA przypomniała sobie, że w ubiegłym sezonie to właśnie zespół The Villans grał właśnie w Lidze Konferencji i może stąd taki przedsmak tego.
No my życzymy oczywiście polskim drużynom, żeby w przyszłym sezonie chociaż na jednym stadionie rozbrzmiał hymn Ligi Mistrzów, ale zanim to się wydarzy, to teraz walka o półfinał Ligi Konferencji Europy. Jako pierwsi podopieczni trenera Adriana Siemieńca. Trudne zadanie w ubiegłym tygodniu 0-2 na wyjeździe z Realem Betis. Myślę, że wynik spodziewany, no niestety tutaj rywal jest to co najmniej półkę, jak nie dwie wyżej. Liga Hiszpańska jest jedną z najlepszych lig świata, porównywalna często do Premier League. No tutaj myślę, że z dobrej strony się zaprezentowali białostoczanie, ale za wiele do powiedzenia nie mieli, choć z tego co się orientuję, nawet bramkę strzelili, ale po spalonym.
Tak, po spalonym oczywiście, ale dała nadzieję wówczas wtedy obecnym tam kibicom z Białegostoku. Może powiem coś kontrowersyjnego. Predysponuje do walki o Ligę Mistrzów w tym sezonie w La Lidze.
No ale
To jest prawdopodobnie też nawet i mógł być zwycięzca, tak?
ich ostatnia ligowa porażka sprawia, że trochę się ten cel oddala. Z drugiej strony Jagiellonia pokonała jednego z ćwierćfinalistów Ligi Konferencji Europy.
No właśnie.
Mowa tutaj oczywiście o warszawskiej Legii. No i cóż, Jagiellonia, tak jak mówisz, Presji nie ma, może to zrobić, a na własnym stadionie jest niepokonana od sierpnia. W rozgrywkach Ligi Konferencji Europy straciła tylko jedną bramkę, radzi sobie świetnie. Może, a nuż będzie to ten wieczór, kiedy będzie naprawdę piłkarscy bogowie będą sprzyjać drużynie z Podlasia.
No właśnie, bo przecież piłka lubi robić takie psikusy i wcale bym się nie zdziwił, nawet jeśli powiedzmy no, Jagiellonia nie przejdzie rywala, ale wygra mecz po prostu. To też jest mimo wszystko, uważam, będzie bardzo dobry.
No, to są punkty i dla Jagiellonii, i dla krajowego rankingu, jest o co walczyć.
Tak, no oczywiście Jagiellonia walczy o rozstawienie w następnym roku w rundach kwalifikacyjnych.
A i też dodatkowe pieniądze dla klubu.
Oczywiście to są dodatkowe pieniądze dla samego klubu, do sprowadzenia być może ciekawych piłkarzy, bo dokładnie, a wciąż przypominamy, że jest duże zainteresowanie Afimico Pululu, prawdopodobnie on, jak i Sławomir Abramowicz, no to są gorące nazwiska, które mogą opuścić Białystok, mogą ich skusić po prostu ogromne pieniądze, które może jakiś klub na zachodzie Europy po prostu wyłoży na tych piłkarzy.
Albo utrzymania kadry.
Zresztą, no nie oszukujmy się, dla Abramowicza, polskiego bramkarza, byłoby to na pewno spełnienie jakichś marzeń, a dla Pululu, który nie odbijał się od tych różnych lig, no to byłoby na pewno coś zupełnie nowego.
No, ja tu tylko tak na marginesie dodam, że jeżeli chodzi o Abramowicza, to tutaj dużą rolę odegrał jego ojciec, który jeszcze jak on grał w Polonii Warszawa, załatwił mu transfer właśnie do Białegostoku. Perspektywicznie myślał, widać duży, ogromny talent. Faktycznie chapeau bas zarówno dla jego doradców, jak i dla samego zawodnika.
No tak, to widać, jak się rozwija chłopak, tak, to jest bardzo dobry przykład tego, jak się rozwijać można w młodym wieku.
Ale dzisiaj tak, duży talent.
No, kibicujemy Jagiellonii, mamy nadzieję, że po prostu sprawią miłą niespodziankę dla kibiców, którzy wybierają się na ten stadion oraz oczywiście dla polskiego futbolu. Wygrać z takim zespołem jak Real Betis, mimo że jest to pewnie półka niżej niż Real Madryt, czy Barcelona, czy Atletico, czy nawet Sevilla, która jest przecież znana z tego, że gra często w tych Lidze Europy i zdobywała wówczas tam tytuły, no to mimo wszystko uważam osobiście, że taki wynik byłoby na pewno dużym zaskoczeniem i też dużą niespodzianką.
No wiesz, ja tylko nawiążę gdzieś tam do historycznych występów Lecha Poznań w Lidze Europy, mecz chociażby z Manchesterem City, tak?
Czy z Fiorentiną chociażby, gdzie skazywano ich na porażkę, ostatecznie wygrali mecz, prawie im się udało awansować, naprawdę byli blisko sprawienia niespodzianki, to dużej sensacji wówczas.
Tak, czy z Fiorentiną.
No, niestety skończyło się 3-2 wynikiem i zresztą Bartek omawiał kiedyś te spotkania, także pamięta tamtę sytuację, także no, można sprawić niespodziankę, nawet nie awansując.
Tak.
Z kolei no, przejdźmy do drugiego spotkania, tego bardziej arcytrudnego, tak?
No, tutaj tym razem Londyn, Stamford Bridge.
Tak.
Chelsea ma komfortową sytuację, no nie ukrywajmy, przystępując do tego rewanżu 3-0 na wyjeździe. Wielu by powiedziało, że jest to wynik zamykający już losy tego dwumeczu, zwłaszcza biorąc pod uwagę no, różnicę klas, która jest w tym wypadku ekstremalna. Chelsea to jest jednak kolejna półka wyżej niż Real Betis, dlatego tu ta trudność dla stołecznej Legii jest, myślę, że nie do przejścia. Legia się dobrze broniła w tym pierwszym meczu do pewnego momentu oczywiście.
No tak. No jednak wartość klubu 922 miliony euro też mówi swoje.
Nie, oczywiście.
Przypominam z poprzedniego tygodnia, gdzie wspominałem o tym, że jest to większa kwota niż piłkarze wycena Bayernu Monachium. To też o czymś świadczy.
Tak.
Na korzyść Legii może zadziałać fakt, że być może Chelsea wyjdzie słabszym składem, bo nie oszukujmy się, patrząc na to, jakich trener Enzo Maresca wystawiał później piłkarzy już przy wyniku 3-0, praktycznie no-name'ów wystawiał młodych do składu, do pierwszej jedenastki, no to śmiem twierdzić, że jest szansa, że któryś ze słabszych piłkarzy wystąpi w tym spotkaniu. I to jest może szansa na Legii, niekoniecznie na wygranie meczu, bo nie wierzę aż w takie cuda. Znaczy, oczywiście piłka jest przewrotna, potrafi zdziałać różne historie pisać, ale to byłoby naprawdę, gdyby na przykład udało im się 4-0 wygrać, bo tyle muszę strzelić, żeby awansować, co jest naprawdę byłoby ogromnym zaskoczeniem.
No, ale to by było naprawdę historia. No nawet 3-0 dogrywka i karne, tak? Ale to naprawdę to są już jakieś takie piłkarskie fantasmagorie.
Fantasmagorii, tak, dokładnie. A wywojeżenie punktu chociażby, a może skromne zwycięstwo, kto wie, no nie takie rzeczy widzieliśmy i nie takie rzeczy można dokonać.
No tak.
Od razu przypominają mi się parę naprawdę ciekawych spotkań, między innymi mecz z Celticiem kiedyś, no wiadomo jak on się skończył, ale tam też była skazywana na porażkę Legia, wygrała ostatecznie 2-0.
No skończył się tak. Na boisku awansowała, ale niestety przepisy.
Nawet w tym meczu z Aston Villą, gdzie przegrali 2-1, tam Legia naprawdę się dobrze prezentowała, czy chociażby z Rangersami też przegrana 0-1 też sprawiała, że dobre wrażenie zostawili po sobie wojskowi. Także ja mam nadzieję, że po prostu tutaj sprawią się podopieczni trenera Feio, który no, podobno jest już pomału na wylocie po tym, jak dowiedzieliśmy się niedawno, że Jan Urban opuszcza szeregi Górnika Zabrze. Podobno jest dogadany z Legią. Nie chcę w to się na razie wierzyć.
No pamiętajmy, że to klub rozstał się z Janem Urbanem, a nie Jan Urban z Górnikiem, więc jakby...
Podejrzewam, że byłoby to trochę duże zaskoczenie. Dokładnie tak, więc to trochę dziwne by było. No ale takie plotki chodzą, więc też musimy Was tutaj poinformować o nich, żebyście byli też na bieżąco. Jeszcze co do Chelsea, to tutaj ciekawa sytuacja, wyłapałem ją na konferencji trenera Enzo Mareski, który musiał się tłumaczyć przed dziennikarzami, że tutaj stadion Stamford Bridge i oczywiście fani Chelsea są najlepsi na świecie, że nie mają lepszych, a to spowodowała krytyka wobec piłkarzy Chelsea, którzy pochwalili wówczas atmosferę i sam bardzo ciekawy mecz z Legią. Bardzo wielu piłkarzy, którzy wystąpiło w tym, bo pamiętajmy, Chelsea wyszła praktycznie pierwszym składem, co rzadko się zdarza w takim etapie, na takim, no nie oszukujmy się, trzeciego sortu, tak, puchar, wyszli na tak wysokim poziomie.
No wobec takiego przeciwnika.
No i tam piłkarze po konferencji prasowej naprawdę chwalili mecz, powiedzieli, że Legia się naprawdę fajnie zaprezentowała. Wiadomo, że jest różnica klas pomiędzy tymi zespołami, ale że i fani dołożyli swoje, że bardzo było głośno, że często nie było słychać między różnymi informacjami przekazanie.
Wiesz, to jest tak, że
Także no, to jest przyczyna tego, powiedzmy, wytłumaczenia się na konferencji trenera.
oddzielając różnicę sportową, no to biorąc pod uwagę czy obiekt, czy chociażby postawę kibiców Legii, czy zaprezentowaną oprawę, no to faktycznie niczym to nie odbiegało od meczów na zachodzie.
No, dokładnie.
Ośmielę się powiedzieć, że było nawet na wyższym poziomie.
No, dokładnie, a kto zna chociaż historię Chelsea, to wie, że oczywiście oprawa nawiązywała do nich, żeby się ich nie bać, tak? Bo albioński lew, no to jest oczywiście symbol londyńskiej Chelsea. My oczywiście życzymy tutaj kibicom z Warszawy i samemu zespołowi jak najlepiej. Mamy nadzieję, że się zaprezentują bardzo dobrze.
Podobnie jak zespołowi z Białegostoku i kibicom z Białegostoku. Chociaż jest to w naszym wspólnym wykonaniu przed świętami ostatni film.
No mamy nadzieję, że nie. Właśnie chciałem powiedzieć na koniec właśnie tutaj, że mamy nadzieję, że, ale oczywiście liczymy się z tym, że nie będzie to nasz ostatni odcinek europejskich pucharów. Mamy nadzieję.
Ale to ty mówisz o europejskich pucharach, to ja nawiązuję do...
Tak.
No w sumie tak, w sumie masz rację, bo to powiedz może.
No tak, generalnie przy okazji oczywiście tutaj liczymy, że ten wynik mamy nadzieję, że będzie na korzyść naszych klubów. Przy okazji, z racji tego, że być może właśnie jest to ostatni lub nie ostatni wynik tutaj naszych europejskich, polskich zespołów, no to chcielibyśmy tutaj w naszym imieniu złożyć wszystkim kibicom z Warszawy, Białegostoku, a także może i Chelsea i Sewilli, jeżeli nas oglądają, oczywiście Betisu, no to życzymy Wam jak najserdeczniejsze życzenia wielkanocne, żeby Wam się darzyło, żebyście byli zdrowi i przede wszystkim spełniali wszystkie swoje marzenia, nie tylko te piłkarskie.
Oczywiście wszystkim sympatykom bramkostrzelnych Polskiej Ligi i nie tylko, którzy też oglądają ten film, również składamy te same najserdeczniejsze życzenia. I już teraz możemy zapowiedzieć, że nawet jeżeli polskie drużyny nie awansują dalej, to my nie żegnamy się z europejskimi pucharami, bo przed nami jeszcze kilka kluczowych spotkań, które będziemy omawiać. Tak jak mówiliśmy wcześniej, staramy się oczywiście na bilety na finał Ligi Konferencji Ligi Mistrzów, ale z racji tego, że mamy dużo Polaków w półfinałach chociażby Ligi Mistrzów, a finał jest na Allianz Arenie, więc też taki akcent, mimo że Bayernu już nie będzie, To będziemy dalej omawiać.
Tak. Dokładnie tak.
Wybrane spotkania.
I to jest oczywiście taka informacja dla Was, że my nie kończymy z europejskimi zmaganiami, nie tylko tych oczywiście w polskim wydaniu. Jeżeli jesteście nowi i spodobały Wam się nasze tutaj analizy i chcielibyście z nami zostać na dłużej, to oczywiście zachęcamy do subskrybowania naszego kanału, bo jest Was coraz więcej, dzięki czemu możecie właśnie nam pomóc w rozwoju, chociażby dzięki temu możemy właśnie starać się o bilety na finał, bo gdyby nie Wasza tutaj ingerencja i zaangażowanie, pewnie byłoby nam dużo ciężej o te starania.
Zachęcamy na nasze media społecznościowe. Znajdziecie nas na kanale X, TikTok i Instagram pod hasłem Bramkostrzelni. Tam pojawiają się nowe treści, nie tylko te, które na YouTubie, ale też czasami relacje, czasami też inne informacje dotyczące kanału i piłki nożnej.
No i zapraszamy wszystkich sympatyków na sobotę, gdzie Bartek omówi ostatnie przed Wielkanocą spotkanie Bayernu z FC Heidenheim. No, Bayern tutaj podrażniony odpadnięciem z Interem na pewno będzie chciał chociaż ten jeden kamyczek dołożyć do ogródka, czyli zdobycie Mistrzostwa Niemiec, a przy klątwie Harry'ego Kane'a myślę, że może być to dużo trudniejsze, więc tym bardziej zachęcam do obejrzenia tego materiału.
Dziękujemy serdecznie za uwagę. Życzymy dobrych meczów, dobrego wieczoru.
Do zobaczenia.
Cześć.